Witajcie! Dzisiaj jesteśmy w Strzeżenicach, w miejscowości obok Mielna, nad Morzem Bałtyckim. Zobaczcie, co Wam chcemy przedstawić. Chciałem Wam teraz zaprezentować pierwsze dwie działeczki dziesięcioarowe. Znajdują się zaraz przy drodze gminnej, więc dostęp do nich jest bardzo łatwy.
To be accepted for who
Na tej działce znajduje się już domek holenderski z zadaszeniem. Mamy tak samo jeszcze kilka konstrukcji, e, które już są wybudowane. Zobaczymy, co będziecie chcieli z tym zrobić. Kolejna działka, zaraz obok niej, jest w tym momencie niezabudowana, więc będziesz mógł zrobić to, co chcesz. Kolejne dwie działki, jak wspominałem, mają jedenaście arów. Za mną zobaczycie skrzynkę energetyczną, ponieważ do każdej z działek doprowadzony już, już jest prąd. A jeżeli chodzi o wodę, trzeba tutaj wybudować studnię i w ten sposób uzyskać wodę. Zobaczcie, działeczki są w bardzo cichej, spokojnej okolicy. I na koniec czwarta działeczka, która już jest zabudowana, ma na swoim, na swojej powierzchni domek letniskowy. Więc jeżeli interesuje Cię już dokończenie tej budowy, to jak najbardziej ta nieruchomość będzie dla Ciebie.
I won't always be crying tears. Have to think about what I'm gonna do. I won't always be feeling so blue. No matter what you've been through or where you've been.